Cześć, jestem Julka i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną odsłoną filmu jednogwiazdkowe recenzje moich ulubionych książek. Postanowiłam właśnie nagrać to jeszcze raz. Znowu tutaj wzięłam taką tylko garstkę książek. I co? I tylko na wstępie chciałabym powiedzieć, gdyby coś było nie tak z obrazem, z dźwiękiem albo z montażem, to dlatego, że mam nowy sprzęt i dopiero się uczę w sumie na tym nowym sprzęcie to wszystko robić. Także to tak tylko informacyjnie. I co? Wybrałam sobie w sumie tutaj dokładnie 5 książek do tego kolejnego wyzwania. I pierwszą książką będą Brzydcy, czyli książka, której właśnie nawet nie wiedziałam, ale wyszedł chyba w tym roku film. Planuję sobie go obejrzeć. Książka bardzo, bardzo dobra, jedna z lepszych książek dystopijnych w tamtym roku, jakie czytałam. Bodajże w tamtym roku. Także co? Stwierdziłam, że musi się tutaj pojawić. Natomiast mamy ich tylko 43, czyli bardzo mało. Zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Aha, dobra, wychodzi na to, że ogólnie mamy 43 tylko polskie recenzje, a jednogwiazdkowych 0. Więc może zobaczmy dwugwiazdkowe, albo nie, w sumie po prostu sobie weźmiemy inną książkę zamiast tej książki, ale to na końcu filmu zdecyduję jaką. Także kolejną książką będzie Mężczyzna imieniem Ove, Uwe. I zobaczymy, jak będzie z tą książką. Mam nadzieję, że ona nie będzie miała w sumie dużo negatywnych recenzji, bo ona jest naprawdę świetna i szczerze nie wiem, co można by było napisać w jednogwiazdkowej recenzji dla tej książki. Dobra, tutaj już mamy 4 recenzje w sumie jednogwiazdkowe i pierwsza zaczyna się dosyć wulgarnie, więc nie wiem, czy będziemy ją tu przytaczać. I tylko dwie mamy, bo jedna widzę, że jest ze spoilerem, to też nie ma sensu tutaj przytaczać jakiejś ze spoilerem, bo ktoś może tego nie czytał. Także mamy tutaj dwie w sumie. Na razie DNF, bo nie mam vibe'u czytać o jakimś dziadku i jest nudno ogólnie. No i zgodzę się z tym, że ta książka może być trochę nudna, ale to jest właśnie taki jej urok w sumie, że ona jest taka nudna, a nawet nie tyle nudna, ona po prostu ma jakieś przesłanie w sobie, tylko żeby to przesłanie zrozumieć, no to trzeba najpierw ją przeczytać i przebrnąć powiedzmy przez tą nudę i wtedy ta nuda ogólnie nabiera innego znaczenia. Także no, następne mamy: rozumiem cały zamysł tej książki i rozumiem, dlaczego jest popularna. Na swój sposób była ciekawa, ale jakoś tak męczyło mnie czytanie jej. I to jest taka recenzja, która ja nie rozumiem wystawienia jednej gwiazdki książce, jeżeli rzekomo ktoś rozumie zamysł tej książki, rozumie całą historię, I że na swój sposób była ona ciekawa, no to dlaczego jedna gwiazdka? W sensie, wiecie, no można wstawić 2, 3 gwiazdki. Ja też często czytam książki, które dla mnie są nie tyle nudne, co po prostu jakby nie trafia do mnie ta fabuła, ale za całokształt książki, że na przykład jest dobra, dobrze napisana, że ma dobry jakiś tam przekaz, no to zawsze wystawię gdzieś tam te, no, 3 gwiazdki powiedzmy, czy coś takiego, bo to czy mnie męczyło czytanie jej, czy nie, to jest trochę też moja indywidualna kwestia, także trochę nie rozumiem <laughs> takich recenzji, ale fajnie, że w sumie nie było tutaj nic takiego i w sumie może przeczytamy tą pierwszą recenzję, tylko tą właśnie, gdzie się zaczyna tak wulgarnie, tylko Wam tutaj <laughs> to wulgarne słowo wypipkuję, w sensie po prostu nie przeczytam go teraz i zamażę na screenie. Jak mnie ta książka zmęczyła, wiedziałam, że to będzie gówno i nie zamierzałam jej czytać, ale któregoś letniego piątku spotkałam się z dawno widzianą znajomą i ta Ania pada, że ta książka niedawno wskoczyła w jej top 3. Wow, no nie, to damy szansę. W toku wieczoru wyszły różne trupy z szafy, które tłumaczą, czemu Ani tak bardzo się podobała. Gdyby nie to, musiałabym przekreślić Annę za słabiutki gust czytelniczy, a tak widzę, że się po prostu odnajduje w bohaterze. A ja kolejny raz przekonałam się, że warto ufać intuicji. Chyba czegoś nie rozumiem. <laughs> Chyba czegoś nie rozumiem. W sensie, jakaś koleżanka jej poleciła książkę i ta koleżanka lubi tę książkę dlatego, że utożsamia się z bohaterem, a nasza główna bohaterka nie i dlatego skreśla tą książkę i w sumie mówi, że gdyby nie to, że ona się utożsamia z tym bohaterem, dlatego może jej się ta książka podobać, no to Ania by miała kiepski gust czytelniczy. Jak wiadomo, o gustach czytelniczych się nie dyskutuje i nie wiem, co mam powiedzieć w ogóle na temat tej recenzji, bardzo, bardzo dziwna i tyle. Zostawmy to po prostu tak. Kolejna książka to 21 sposobów na śmierć i to jest książka według mnie jedna z lepszych na pewno młodzieżówek, jedna z takich ważniejszych młodzieżówek, jakie ja też kiedykolwiek czytałam. Także się trochę boję, jaka tu by mogła być jednogwiazdkowa recenzja. Mam nadzieję, że albo nie będzie, albo będzie bardzo mało i nie będą one jakieś takie, wiecie, bardzo niekonstruktywne, więc zobaczymy. Dobra, ja już wiem, że chyba nie będzie, bo mamy tylko 49 jednogwiazdkowych recenzji i prawdopodobnie nawet nie będą po polsku, bo po polsku ogólnie mamy tylko 55 recenzji, więc są 3. 3? Dobra. Autorka zatrzymała się w 2014 roku i próbuje udawać nastolatków poprzez pisanie Hell yeah, co 5 stron, najgorsze co czytałam w tym roku.
Nie wiem. Nie odbieram wcale tego w taki sposób, rozumiem, czemu ktoś mógł tak to odebrać, ale w sumie to była naprawdę wartościowa książka, ogólnie miała naprawdę wartościowy przekaz, więc trochę dziwne. Następnie mamy totalnie nie, książka przeznaczona dla młodzieży o młodzieży, która miała być mocna, wyszła głupia i szkodliwa. Z tym się absolutnie nie zgodzę, że była głupia i szkodliwa, bo właśnie ona tak wręcz edukuje, że warto po prostu zawsze szukać pomocy. Osoby borykające się z podobnymi problemami co główna bohaterka nie znajdą w niej nic pokrzepiającego, nie zrozumieją schematu działania prześladowców, a jedyne co przeczytają to bełkot dorosłych i puste dialogi. I tutaj ja myślę, że ta książka miała mieć taki wydźwięk, właśnie, w sensie wydaje mi się, że jeżeli ktoś zmaga się z podobnymi problemami, raczej nie powinien sięgać po książkę, w której te problemy są głównym tematem, bo po prostu one mogą być takie, no nie wiem, no że mogą po prostu gdzieś tam jakąś wręcz traumę w innej osobie pogłębić. Także wydaje mi się, że raczej się nie powinno sięgać po takie książki, więc ta książka raczej jest skierowana do osób, które żeby inne osoby, które nie mają właśnie styczności z takim czymś, nigdy nie miały, no to żeby zobaczyły, że gdzieś dookoła, jeżeli widzimy przemoc na przykład wobec jakiejś jednej osoby, jednej jednostki, no to warto zawsze reagować, bo nie wiemy właśnie, co siedzi w głowie tej drugiej osoby, dlatego myślę, że raczej w tą stronę o tej książce mówimy, a nie koniecznie, że ktoś bierze taką książkę i szuka w niej pomocy, bo wiadomo, że w tej książce po prostu głównie się skupiamy na tym problemie i tak naprawdę to może tylko pogłębić problem osoby czytającej. Sięgając po tą pozycję spodziewałam się przynajmniej czegoś, co pozwoli nam spojrzeć na sytuację nękania z szerszej perspektywy, a dostałam powielanie krzywdzących stereotypów dotyczących zdrowia psychicznego. Podsumowując, stanowczo odradzam lekturę. No i tutaj też się niestety ja osobiście nie mogę zgodzić, bo wydaje mi się, że w tej książce wystarczająco szeroko była pokazane to nękanie po prostu głównej bohaterki. No i tak jak ja też nie jestem fanką zakończenia tej książki, tak jestem w stanie uwierzyć w to zakończenie. W sensie szczerze bardziej by dla mnie było takie zakończenie mniej wiarygodne, kiedy wszystko by się skończyło kolorowo i szczęśliwie, a tutaj też no nie mamy tak typowo kolorowo szczęśliwie zakończenia, więc ja w to jestem bardziej w stanie uwierzyć i uważam, że to właśnie zakończenie i całokształt książki sprawia, że po prostu ta książka jest jeszcze bardziej autentyczna, także ja się tutaj niestety no nie mogę zgodzić. No i ostatnia recenzja, jednogwiazdkowa, więcej gwiazdek bym nie dała, książka miała ogromny potencjał, ale no błagam, gdzie tu w ogóle są odpowiedzialni dorośli? I byli odpowiedzialni dorośli. Zakończenie zepsute, nie potrafię w to uwierzyć i nie rozumiem, czemu nauczyciele, rodzice czy nawet policja nie zwróciła uwagi na wydarzenia, które się działy w książce. Uch, nie polecam, strata czasu, sorry za ten wylew, ale się wkurzyłam.
I tutaj rzeczywiście, może tak, rodzice, w sumie rodzic głównej bohaterki od razu zareagował, kiedy się o tym wszystkim dowiedział. W szkole faktycznie było to trochę inaczej, w sensie no ta jedna nauczycielka, ogólnie ci nauczyciele, był jeden nauczyciel, który naprawdę mocno w to się gdzieś tam angażował, próbował pomóc, no ale była też taka nauczycielka, która próbowała to zamieść pod dywan i teraz każdy z nas chodził do szkoły, każdy z nas wie, jak to w szkole wygląda i ja właśnie dzięki temu jestem w stanie uwierzyć w to, że to mogło się kiedyś wydarzyć, że to jest taka autentyczna historia przez to, jak ci nauczyciele na to zareagowali, bo niestety często w szkołach jest zamiatane takie coś pod dywan i często jest to gdzieś bardzo bagatelizowane i tak też było w tej książce. I to właśnie otwiera nam oczy, że takie rzeczy się po prostu dzieją w szkołach i takie rzeczy zostają zamiatane pod dywan. I ja uważam, że to właśnie bardzo dobrze pokazała ta książka, jak ogromnym problemem jest ogólnie nękanie w szkole, hejt i tak dalej, więc niestety no, <laughs> nie zgodzę się z tymi recenzjami, ale wiadomo, każdy ma prawo wyrażać recenzję, opinię w ogóle, jaką uważa za słuszną. Także ogólnie ten film, wiadomo, jest czysto rozrywkowo. Tutaj ja się mogę z czymś nie zgadzać i to dementować, ale no wy możecie się na przykład z tym zgadzać, więc to też nie bierzmy tak od razu na poważnie. Kolejną książką będzie Pachinko, czyli moja absolutnie nowa <laughs> miłość. Książka, która naprawdę zrobiła na mnie tak ogromne wrażenie i tutaj też, szczerze mówiąc, się boję tych opinii, bo ta książka jest po prostu tak mocna, ona tak łamie serce, że boję się, co tutaj mógłby ktoś napisać właśnie w jednogwiazdkowej recenzji. Chociaż poniekąd mogłabym sobie wyobrazić, co tam mogłoby być napisane, ale zobaczymy. Dobra, ta książka ma 500 000 ogólnie recenzji, także zobaczymy, ile będzie miała ich w Polsce. Dobra, w Polsce mamy ogólnie 113 recenzji, czyli dosyć mało. Jednogwiazdkowych mamy tylko jedną i mamy tutaj tak. DNF 64%, zdania nieskomplikowane, przedstawiona za ich pomocą fabuła rzuca cień delikatnej trywialności na klimat powieści. Nie wiem. Z miejsca zaznaczam, że jednym z moich dwóch najmniej lubianych gatunków literatury są sagi rodzinne. Aha. To było świadome wyjście ze strefy komfortu, no i rzeczywiście nie czułam się zbyt komfortowo, czytając kto się z kim przespał, wyszedł za mąż, ile dzieci mu się urodziło, gdzie poszedł do pracy i na studia, jednak nie sama fabuła, a styl narracji był dla mnie największym problemem tej książki. Trochę moje wrażenia uratowało tło historyczne i kulturowe powieści. Po pierwsze było napisane z czasowym rozmachem, po drugie pokazywało dynamikę dwóch kultur pochodzących z podobnego regionu, ale jakże innych, trud codzienności, ale przede wszystkim godność Koreańczyków. I No właśnie, to jest to, co już wcześniej mówiłam, że po prostu nie doceniamy powieści po prostu za powieść, tylko centralnie za to, że na przykład sięgamy po coś, co nam się, no wiemy, że na przykład nie spodoba i wystawiamy przez to słabą gwiazdkę. I ja na przykład też nie lubię historycznych książek, ale czasami po takie książki sięgam, bo też lubię wychodzić ze swojej strefy komfortu i też no nie wyobrażam sobie wystawić jakiejś książce jednej gwiazdki, dlatego że sięgnęłam po gatunek, którego nie lubię <laughs> i po prostu mi się nie podobało. W sensie, no nie wiem, w sensie nie uważam, żeby tutaj jakaś narracja była zła, no i to jest przede wszystkim saga rodzinna, więc tutaj się kręcimy właśnie między tym, co tutaj napisała ta osoba. Także no nie wiem, co mam na to więcej powiedzieć. Znowu to samo, że ktoś sięga po książkę, która wie, że mu się nie spodoba, no i zdziwienie, że się nie podobała, także nie ma co tutaj dużo dyskutować. Dobrze, że była tylko jedna ta gwiazdka, w sensie jedna recenzja jednogwiazdkowa. Kolejną książką będzie Wampirze Cesarstwo i tak jak mówiłam, że to będzie ostatnia książka, miała być ostatnia książka, tak zaraz sobie jeszcze jakąś jedną do tego dołożymy, no ale zobaczymy, jak to będzie właśnie z Wampirzym Cesarstwem, bo to jest książka bardzo rozbudowana, dlatego tutaj też jestem w stanie akurat zrozumieć, że ta książka mogłaby się po prostu komuś nie podobać i to tak, żeby wystawić aż jedną gwiazdkę. I nie wiem jak wy, właśnie możecie mi napisać w komentarzu, ale dla mnie wystawienie jednej gwiazdki to jest już naprawdę, to musi być tak tragiczna książka, że po prostu, no, że to naprawdę bije wszelkie rekordy. Dlatego jestem ciekawa, czy wy też tak łatwo wystawiacie jedne gwiazdki, czy raczej staracie się dać szansę książce, szukać w niej jakichś plusów, czy coś takiego. No bo właśnie ja tak dosyć te jednogwiazdkowe u mnie książki to są naprawdę takie już najgorsze z najgorszych, także jestem ciekawa właśnie, jak to u Was wygląda. Dobra, tu może być ciężko, ale zobaczymy, ile mamy po polsku. 266 recenzji, czyli sporo, może być właśnie coś jednogwiazdkowe. Następnie wchodzimy w jedną gwiazdkę i mamy tylko jedną. O, ciekawe. I to 1,75 właśnie osoba dała. Nie potrafiłam zdzierżyć głównego bohatera tak bardzo. Wiecie co, nawet nie chce mi się pisać, co mi się tu nie podobało. Ostatnio czytałam tyle fatalnych książek, że nie mam już siły. Po prostu strata czasu. I to mi wygląda na to, że ktoś po prostu trafił właśnie na kolejną słabszą książkę i po prostu no tak z automatu zostawił jej tak słabą opinię. Nie mam do czego się tu za bardzo odnieść, no bo w zasadzie nie ma napisane, dlaczego się ta książka nie podobała, tylko dlatego, że nie mogła zdzierżyć głównego bohatera. Ale dlaczego? Nie wiemy. Także kolejna taka dosyć słaba recenzja, więc ja myślę, że sobie zaraz jakieś jeszcze dwie książki do tego dodamy, no bo tak jak w poprzednim odcinku sporo było tych jednogwiazdkowych recenzji, ale też wzięłam takie książki, powiedzmy, kontrowersyjne, typu właśnie Nieznośna lekkość bytu czy Szklany klosz, także tam akurat no <laughs> ludzie mogli się rozpisać, więc może sobie znajdziemy coś innego i jakieś jeszcze dwie książki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Dobra, postanowiłam, że weźmiemy sobie coś bardzo popularnego, bo tutaj na pewno będą jednogwiazdkowe <laughs> recenzje i na pewno będzie ich sporo, więc weźmiemy sobie po prostu Niewidzialne życie Addie LaRue i zobaczymy, co tutaj mamy, bo tutaj na pewno będzie w Polsce sporo opinii ogólnie, bo to była bardzo popularna swego czasu książka. Także co? Bierzemy sobie język polski. Mamy 2414 opinii, a jednogwiazdkowych mamy aż 52. Także strzał w dziesiątkę, jeżeli o co chodzi. Dobra, i pierwszą recenzją zaraz sobie jakąś tutaj wybierzemy. Taką w miarę. Ta książka zmęczyła mnie przeokropnie. No, może tak. Styl książki podchodzi trochę pod literaturę piękną, za którą nie przepadam, więc od pierwszych rozdziałów nie wkręciłam się jakoś w historię. No i to jest powtórka z rozrywki z poprzednich recenzji. Tragedia, nie jestem w stanie tego do końca doczytać. No to nie. No to nie. Jedna gwiazdka za wstęp, bo był dobry. Reszta jest po prostu do wywalenia i nie wiem, skąd ta książka ma tyle dobrych opinii. Zraziłam się mocno do autorki. Szkoda. Tragedia. Miałam bardzo wysokie oczekiwania, którym książka absolutnie nie sprostała. Sam pomysł na fabułę jest świetny, ale książka była zwyczajnie nudna. Przez większość czasu było o jednym i tym samym, zarówno Adi, jak i Henry wydawali mi się bez charakteru, bez polotu. Zwykli, przeciętni bohaterowie. Bardzo długo męczyłam się z tą pozycją i żałuję, ale nie będę jej polecać. I to jest też to, że ludzie zakładają, że jak biorą jakąś książkę, że tam bohaterowie będą nie wiadomo jacy. A też no weźmy pod uwagę, że właśnie no my nie jesteśmy nie wiadomo jacy i po prostu często w książkach są przedstawieni zwyczajni bohaterowie z jakimiś, powiedzmy, nie wiem, supermocami czy coś takiego. No to niekoniecznie zawsze będzie takie, wiecie, z takim polotem właśnie, więc trzeba by było po prostu chyba zrozumieć trochę szerzej tą książkę niż tak, no że po prostu bohaterowie są nudni i tyle. Porzuciłam po 30%, co patrząc na objętość książki nie jest wcale tak mało. Trochę się zmuszałam, trochę się nudziłam. Nie miało sensu tego dłużej ciągnąć. Co za niewykorzystany potencjał, jestem tak bardzo zawiedziona, że nie potrafię tego wyrazić. No i w sumie wszystkie te recenzje wyglądają tak samo, więc nie ma chyba co po prostu czytać ich więcej. Ludzie cały czas tutaj piszą, że było nudno, ciągnęło się i to są chyba takie główne zarzuty w stronę tej książki. Ja nie uważam, żeby ona była za długa, nie uważam, żeby była aż taka nudna, że dosłownie się bardzo, bardzo nudziło, no bo jednak tutaj mamy tą główną bohaterkę, która no skacze z tych różnych miejsc do miejsc, no ogólnie te jej perypetie, powiedzmy, były ciekawe, a szczególnie te jej początki w tym, jak ona właśnie, wszyscy ją zapominali i tak dalej, więc nie uważam, żeby to było aż tak złe i aż tak nudne, jak tutaj wszyscy opisują, także no nie wiem.
Ciężko mi się odnieść, szczerze mówiąc, do tego. No i ostatnią już książką może sobie weźmiemy Zanim wystygnie kawa. To mogą być ciekawe jednogwiazdkowe recenzje. I to też jest wolna książka. Ja już to teraz mówię, że ona jest naprawdę wolna i ona może być nudna dla niektórych. Także jeżeli takie będą recenzje, to absolutnie mnie to nie zdziwi. Dobra, mamy tutaj ogólnie polskich recenzji. Nie wiem, dlaczego nie mogę przefiltrować tego na polskie recenzje, mimo że widzę, że ktoś wystawiał polskie recenzje. Nawet ja tu wystawiłam <laughs> recenzję chyba. A nie mam w ogóle tego. A, dobra, są. <laughs> 2604. No, wcale mnie to nie dziwi, bo to była bardzo też popularna książka swego czasu, także to raczej normalne, że jest ich aż tyle. Natomiast jednogwiazdkowych ich jest... Uwaga, uwaga... 76. Dużo, dużo, dużo. Dobra, pierwsza. Cała książka polega na tym, że czekamy, aż jakaś nawiedzona baba pójdzie się wyszczać. To jest dosyć bardzo tak dobitnie powiedziane, ale <laughs> poniekąd to jest racja. Tylko że wiadomo, trzeba zrozumieć to głębiej, ale no to jest dosyć zabawne, bo to w sumie jest trochę racja. No ja tutaj widzę, że dużo jest właśnie po prostu jedno takich zdaniowych, że jest po prostu nudna. O, ja już mówiłam, że to może być po prostu nudne. To było tak beznadziejne, kompletnie nie czułam klimatu ani żadnych emocji poza frustracją. Postacie nie miały charakteru, a fabuła praktycznie nie istniała. Poza tym okropnie napisana i niespójna. Czy była okropnie napisana i niespójna? Myślę, że nie, ale to też wiadomo, każdy ma gdzieś tam może swoje spojrzenie na ten aspekt książki. Nasuwa się pytanie, jaki sens ma to krzesło, a mi nasuwa się pytanie, po co ta książka? Ostatni raz kupuję światowy bestseller. Myślę, że 101, a w sumie, bo mamy tutaj pięciogwiazdkowych 101 tysięcy opinii, 182 tysiące czterogwiazdkowych, czyli łącznie jakieś 283 opinie ogólnie pozytywne, więc po co ta książka? Myślę, że właśnie dla tych osób, którym to się po prostu podobało. 1,5. Moja mikrofalówka ma więcej osobowości niż wszystkie bohaterki razem wzięte. No to ma świetną mikrofalówkę, ciekawe jakiej firmy. Też bym sobie taką w takim razie sprawiła. Beznadziejne dialogi, irytujące, nierozwinięte postaci, powtarzanie 1000 razy tego samego, jakby czytelnik nie miał pamięci krótkotrwałej. Może dlatego, że właśnie w tej książce takim no, głównym wątkiem mamy właśnie Takie właśnie krótkotrwałe momenty, no nie wiem, jak to określić, ale w sumie ma to sens, czemu te rzeczy są tam po prostu powtarzane, także, no i też, bo tam często były powtarzane na przykład zasady tego podróżowania w czasie w sumie, i wiecie, no jak przychodzi ktoś obcy, no to trzeba mu to wytłumaczyć i też nie wiem, jakby to miało być inaczej po prostu przedstawione. Mi akurat to się, nie odczuwałam w ogóle tego, że to jest coś złego, że to jest powtarzane, więc no nawet bym nie pomyślała, że ktoś może tak to odczuwać. Sztywne jak kij w dupie bohaterów. I wiecie, tutaj też mi się wydaje, że to jest kwestia tego, że sięgamy po książkę, w której mamy opisaną kulturę, którą my nie do końca może rozumiemy, nie do końca znamy i też może inaczej to odbieramy niż, wiadomo, my jesteśmy Europejczykami, to też inaczej odbierzemy te azjatyckie książki. Także myślę, że to tutaj akurat kwestia po prostu kulturowa, że ktoś może odbierać to jako sztywne, jako takie, nie wiem, wywyższające się, coś w tym stylu, bo po prostu, no mówię, to są w ogóle, to jest inna w ogóle kultura. No i weźmiemy sobie jakąś jeszcze jedną, bo tak naprawdę tutaj też mamy cały czas te same zarzuty, jak zresztą w poprzedniej książce, że jest nudna, że jest sztywna, że tam się nic nie dzieje, że dialogi są takie nudne, że są właśnie powtarzania. Także myślę, że weźmiemy sobie właśnie jakąś tylko jedną, bo nie ma sensu ciągle czytać tego samego. Także co? 1,5. Zmarnowany potencjał, merytoryczne błędy i bezpłciowi bohaterzy pisani na jedno kopyto. Niestety nie łykam historii, w której Hirai tak łatwo przyszło zmienić swoje życie przez jedno krótkie spotkanie, a nie potrafiła tego zrobić przez kilkanaście lat. Bajka dla dzieci. I jestem w stanie zrozumieć, czemu ktoś może w to nie uwierzyć. I to jest absolutnie jak najbardziej okej. Tylko że no właśnie musimy pomyśleć o tym, że no dla niektórych tak naprawdę jedna decyzja może zaważyć na całym ich życiu i tak jak tutaj może to być jedno spotkanie. Niektórzy mają tak, że nawet jedno zdanie usłyszane gdzieś tam od obcej osoby potrafi zmienić całe życie tej osoby, więc ja jestem w to w stanie uwierzyć, rozumiem, czemu ktoś nie jest w stanie w to uwierzyć, ale myślę, że to jest taka książka, po którą chyba raczej powinni sięgać może trochę bardziej dojrzali czytelnicy, którzy trochę bardziej już rozumieją to życie, bo właśnie te opinie, że to jest nudne, że to jest takie i takie, no to pokazują, że jednak chyba nie do końca po prostu ktoś może rozumie takie typowe życie, bo dla mnie ta książka była bardzo, bardzo życiowa i myślę, że po prostu trzeba może trochę dojrzeć do niej, a może wrócić do niej za jakiś czas, żeby zobaczyć, że to faktycznie no nie było aż takie nudne. No wiadomo, każdy, tak jak mówię, ma swoje gusta czytelnicze, o których się nie dyskutuje, ale no niektóre te opinie po prostu są takie, no nie wiem, naciągane, tak jak ja mówię, żeby dać jakiejś książce jedną gwiazdkę, to ta książka musi być naprawdę tragiczna i ja też nie lubię dawać jednej gwiazdki, albo ogólnie swojej gwiazdki i napisać nie podobała mi się.
Są takie książki, które po prostu nam się nie podobają i tyle. I ja to absolutnie rozumiem, bo ja też niektóre mam takie książki, że po prostu mi się nie podobało i tyle. I po prostu no, gdzieś tam z nimi nie wiążę jakiejś przyszłości, w sensie, nie wiem, czytać ich kontynuację, albo do nich wracać, coś takiego, albo o nich opowiadać. Ale jednak staram się zawsze znaleźć jakieś takie aspekty, które może podciągną gdzieś opinię tej książki, bo no tak jak mówię, wystawić też jedną gwiazdkę, dlatego że po prostu nam się nie podobało i nie patrząc na nic innego, no to tak trochę słabo. Także co, to już by było wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzu, jakie byście chcieli książki może zobaczyć w kolejnej odsłonie takiego filmu, bo mi ogólnie się podoba ta seria, tylko w tym właśnie odcinku były takie średnie te opinie. W poprzednich wydaje mi się, że były trochę lepsze, ale co? Ale mam nadzieję, że tak czy siak Wam się podobało i co? I mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Cześć!